Wyobraźcie sobie tę scenę. Wyczerpana kobieta po kolejnej, niekończącej się nocy na służbie pragnie tylko jednego: zapaść się w materac i spać, aż zapomni o zmęczeniu. Ale to, co zastaje po powrocie do domu, jest w stanie zamienić nawet najbardziej cierpliwą osobę w wulkan gotowy do erupcji. Łóżko, które dzielisz z mężem. Mieszkanie zamieszkane przez teściową, śpiące jakby to miejsce było jej własnością. A mąż? Nocowano na sofie w salonie, jakby wszystko było normalnie. To nie fikcja, to rzeczywistość, z którą Elena Gawrilowna Kislicina zmierzyła się pewnego szarego listopadowego poranka i która zmieniła wszystko na zawsze. Ilen nie należała do osób, które łatwo się kłaniają. W wieku trzydziestu dwóch lat brała na siebie nie tylko wyczerpujące obowiązki pielęgniarki, ratując życie, gdy wiele osób spało, ale także odpowiedzialność za utrzymanie rodziny. Podczas gdy ona była wyczerpana między zmianami i rachunkami, jej mąż Maksimo pracował w niskopłatnej pracy i ciągle narzekał na swoje życie, jakby padł ofiarą okrutnego losu. Ale prawdziwym sprawdzianem cierpliwości Elini było jej imię i nazwisko – Jana Borisowna, jej teściowa. Pięćdziesięcioośmioletnia kobieta, która zachowywała się, jakby dom należała do niej, pojawiała się bez zapowiedzi i krytykowała wszystko, od przyprawiania jedzenia po sposób, w jaki Elena wychowywała swojego pięcioletniego syna Artema. Maksymalny? Nawet nie pomyślałem o wtrącaniu się. Łatwiej było mu spuścić głowę i pozwolić matce robić, co chce, niż wdawać się w kłótnie. Tego pamiętnego dnia Elena wróciła do domu po nocy spędzonej na nagłych przypadkach medycznych, z ciałem domagającym się odpoczynku i wyczerpaną duszą. Mieszkanie powinno być puste, Maksimo zabrałby Artem do szkoły i poszedł do pracy, zostawiając ją wolną, by odzyskała siły. Ale kiedy otworzyła drzwi, zobaczyła w przedpokoju parę nieznanych obcasów i płaszcz, który natychmiast rozpoznała. Serce zamarło. Jana Borisowna po raz kolejny wtargnęła w jego przestrzeń bez najmniejszego zastanowienia. W salonie Maksimo spał na sofie, owinięty kocem, nieświadomy świata. Ilen poczuła, jak narasta w niej złość. Dlaczego nie był w pracy? A gdzie do cholery była teściowa? Odpowiedź przyszła jak cios w brzuch. Wchodząc do pokoju, zastał Jana Borisownę rozciągniętą na łóżku i mruczącą niczym królowa tego miejsca. Rozczochrane włosy, rozmazany makijaż, mocny zapach tanich perfum zmieszanych z alkoholem. Przez chwilę Elaine stała zmrożona z niedowierzaniem. Zmęczenie zniknęło, zastąpione falą czystego oburzenia. Jak ta kobieta śmie leżeć w jego łóżku? I dlaczego Maksymes na to pozwolił? Nie marnując czasu, poszła do salonu i mocno potrząsnęła mężem. Maksimo obudził się mamrocząc, z zapuchniętymi oczami i sprężyną sofy wetkniętą we włosy. Dlaczego mnie obudziłeś? Poskarżył się, jakby to on był ofiarą. Dlaczego twoja matka śpi w naszym łóżku? Odparowała Elena, powstrzymując głos, żeby nie krzyczeć. Odpowiedzią był cios w klatkę piersiową, gdzie indziej miała spać?
Wczoraj wieczorem przyszła zdenerwowana, mówiąc, że sąsiedzi hałasują. Nie mogłem jej zostawić na ulicy. Ilen poczuła, jak krew się w niej gotuje. Mogła spać na kanapie. Albo w swoim domu. To nie mój problem, odpowiedział, a każde słowo tnie jak ostrze. To nie twój problem? To moja mama i ja decyduję, gdzie ona śpi, odpowiedział Maksimo, jakby to zamykało sprawę. To była ostatnia kropla. Po nocy ratowania życia, podczas gdy on nie robił nic innego, jak tylko ulegał kaprysom swojej matki, Ilen nie mogła już tego dłużej znosić. Stanowczym krokiem wrócił do pokoju i trzasnął drzwiami. Jana Borisowna obudziła się gwałtownie. Co to za hałas? Niech ktoś odpocznie, narzekała, jakby zasady panujące w jej domu były jej własnością. Wstawaj i wyjdź z mojego łóżka. Teraz, rozkazała Elenia lodowatym głosem. Jak śmiecie tak do mnie mówić? Jestem starsza, miej szacunek. Krzyknęła teściowa. Na szacunek się zasługuje. A ty w tej chwili na niego nie zasługujesz. Leżysz w moim łóżku bez pozwolenia, odpowiedziała Elenę bez mrugnięcia okiem. Jana Borisowna próbowała się przekonać, twój syn na to pozwolił. To człowiek tego domu. A. Twój błąd. To ja płacę rachunki, wspieram tę rodzinę i podpisuję akt własności tego domu. Zatem to ja tu rządzę, wyjaśniła bez cienia wątpliwości E. Teściowa, widząc, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, zmieniła strategię, le nocą, nie bądź taka. Tylko ten jeden raz prześpij się na kanapie. To nie potrwa długo. Nazywam się E. Gawrilowna. I to ty będziesz spać na kanapie. Albo jeszcze lepiej, idź spać do swojego domu, powiedziała nieubłagana. Maksimo, zwabiony hałasem, pojawił się w drzwiach zdezorientowany. Ilen, co się dzieje? Zapytał, jakby nie wiedział. Wykopuję twoją mamę. Jeśli ci się nie podoba, możesz przyjść ze mną, oznajmiła, zaczynając pakować rzeczy teściowej do torby sportowej płaszcz, buty, torbę, szalik. Zdesperowana Jana Borysowna próbowała apelować, synu, zrób coś. Twoja żona wariuje. Maksimo zawahał się, rozdarty między matką, która zawsze była posłuszna, a kobietą, która za wszystko płaciła. E nie poddawała się, zdecyduj teraz, Maksimo. Albo twoja matka wyjdzie z tego łóżka, albo wy dwoje wyjdziecie z tego mieszkania. To twój wybór. Teściowa, wiedząc, że groźby są poważne, próbowała go zaatakować. Podniósł rękę, jakby chciał uderzyć Ilen, ale został on zatrzymany szybkim ruchem. Spróbuj jeszcze raz, a dopilnuję, żebyś się stąd wymknął, ostrzegła Elenę, mocno ściskając jej nadgarstek. Puść mnie. To boli. Jana Borysowna jęknęła. Ubierz się i wyjdź. Masz dziesięć minut. Teściowa ostatecznie nie miała wyboru. Elena nie była już synową, która połykała żaby, była kobietą, która osiągnęła swój kres.
Kiedy Jana Borisowna pakowała swoje rzeczy, mamrocząc puste groźby, E dała jasno do zrozumienia, to nie jest pożegnanie. To pożegnanie. Żadnych ostrzeżeń, żadnych wtargnięć, żadnego braku szacunku. To koniec. I tak, z mieszaniną determinacji i ulgi, Elena odzyskała nie tylko łóżko, ale coś znacznie ważniejszego, szacunek, który od dawna jej się należał. Ponieważ niektóre bitwy są nie tylko konieczne, są jedyną drogą do pokoju. Podczas gdy Jana Borysowna ubierała się, mamrocząc przekleństwa i skargi na swoją niewdzięczną synową, Maksim stał z boku, sparaliżowany między lojalnością wobec matki a strachem przed kobietą, która po raz pierwszy spojrzała na niego z stanowczością nieznoszącą ostrych słów. Kiedy teściowa była wreszcie gotowa do wyjścia, Elena nie wahała się. Z ironiczną delikatnością wzięła ją za ramię i poprowadziła do drzwi. Maksim, niczym zagubiony pies, ruszył za nimi. A dokąd idziemy? Zapytał tonem gdzieś pomiędzy żałosnym a dziecinnym. Elena nawet się nie odwróciła. To twój problem. Może dla domu mamy, bo ona najwyraźniej jest warta więcej niż własna rodzina. Suchym gestem otworzył drzwi i bez ceremonii wypchnął ich oboje na korytarz. Oburzony krzyk Jana Borisowny odbił się echem od ścian, ale zagłuszył go głośny trzask drzwi. Maksim próbował zawrócić, ale znalazł tylko zimne drewno i ostatnie kliknięcie przekręcanego klucza. Kilka minut później Elena przyglądała się ze szczytu okna niemal komicznej scenie. Jej mąż, w domowych kapciach i spodniach dresowych, zwinięty w kłębek na betonowej ławce obok budynku, mrugając przed przenikliwym listopadowym wiatrem. Obok niego Jana Borisowna, ubrana w najgrubszy płaszcz, gestykulowała, opowiadając litanię niesprawiedliwości. Elena pozwoliła sobie na gorzki uśmiech, zanim zasunęła zasłonę. Po raz pierwszy od miesięcy w jego domu zapanowała cisza, cisza, która była warta więcej niż tysiąc wymówek. Spała aż do zapadnięcia nocy. Po przebudzeniu pierwszym odruchem było wyjrzenie przez okno. Byli tam, wciąż na tej samej ławce, teraz w otoczeniu ciekawskich sąsiadów, którzy chciwymi oczami chłonęli każdy szczegół rodzinnego dramatu, jakby to była telenowela na żywo. Elena spokojnie przygotowała obiad, zjadła sama, obejrzała film. O dziewiątej wieczorem zadzwonił dzwonek do drzwi. Wiedziała, kto to był, ale nie spieszyła się. Elena, proszę otwórz. Moja mama już wyszła. A ty, gdzie byłeś cały dzień? W głosie Maksima brzmiał przygnębiony. Tak, prawie dziecinne. Na ulicy siedzę, brzmiała odpowiedź. I podobało ci się? Cisza. Elena, przestań, marznę. Otworzyła drzwi i to, co zobaczyła, było idealnym obrazem porażki. Fioletowe usta, czerwony nos, drżące ciało w cienkiej bluzce i te same kapcie, w których go wyrzuciła.
Wiesz już, jak to jest zostać wyrzuconym z własnego domu? Zapytał, krzyżując ramiona. Tak. Przepraszam. Dlaczego właściwie? Za to, że pozwoliłeś mojej matce spać w naszym łóżku. Za bycie dla ciebie niegrzecznym. Elaine wpuściła go, ale rozmowa dopiero się zaczynała. Maksimie, teraz zrozumiesz jedno, pracuję, zarabiam, płacę za to mieszkanie i utrzymuję tę rodzinę. Nie będę tolerować braku szacunku ani ze strony twojej matki, ani ze strony ciebie. Od dzisiaj ona nie postawi tu stopy bez mojej zgody. Jeśli chcesz się z nią spotkać, niech to będzie na neutralnym terytorium lub w jej domu. Czy to zrozumiałe? Skinął głową, po raz pierwszy zdając sobie sprawę, że kobieta przed nim nie jest już tą samą, która w milczeniu połyka żaby. A co więcej, jeśli ponownie wybierzesz matkę zamiast mnie, będziesz mógł z nią zamieszkać. Nie będę grał mężczyzny, który mnie nie szanuje. W kolejnych dniach Jana Borisowna próbowała wszystkiego. Pełnych łez telefonów, wiadomości o jej wątłym zdrowiu, emocjonalnego szantażu, aby spotkać się z wnukiem. Ale Elaine była fortecą. Bez ostrzeżenia, bez danych wejściowych. Kiedy teściowa pojawiła się bez zaproszenia, przez pół godziny pukała do drzwi, krzycząc, że wie, że są w domu, dopóki sąsiedzi zmęczeni skandalem nie zagrozili wezwaniem policji. Wizyty ustały. Maksim ze swojej strony potrzebował czasu na przystosowanie się. Początkowo nadal spotykał się z matką w tajemnicy, powtarzając ten sam schemat co zawsze. Dopóki Elaine się nie dowiedziała i ultimatum było jasne, albo przestaniesz z nią plotkować o naszym życiu, albo nasze małżeństwo się skończy. Perspektywa bycia bezdomnym i bez kobiety, która go wspierała, była jak wiadro zimnej wody. Po raz pierwszy zrozumiał, że ona nie blefuje. Jana Borisowna nie poddała się jednak tak łatwo. Próbował zwerbować krewnych, przedstawiając Elenę jako złoczyńcę tej historii. Ale ich skargi upadły. Żan, czy pozwoliłbyś swojej teściowej spać w swoim łóżku? Zapytała własna siostra, przypominając sobie, jak wiele lat temu sama wyrzuciła teściową z domu, gdy Maksim był dzieckiem. Cisza, która po tym nastąpiła, była wymowna. Kobiety w rodzinie jedna po drugiej zaczęły postrzegać Elenę nie jako wiedźmę z narracji Janie, ale jako osobę, która w końcu postawiła granice tam, gdzie powinny one zawsze istnieć. Miesiąc po skandalu Elaine pozwoliła teściowej odwiedzić wnuka pod rygorystycznymi warunkami, wcześniejsze spotkanie, maksymalnie dwie godziny i ani słowa o sprawach rodzinnych. Jana Borysowna zgodziła się, przełykając dumę, bo pragnienie zobaczenia wnuka było większe niż upór. Pierwsza wizyta była pełna napięcia, ale kulturalna. Żadnej krytyki, żadnych niechcianych rad. Nawet Maksim się zmienił, dostał drugą pracę, zaczął więcej pomagać w domu, jakby w końcu zrozumiał, że przywilej bycia zatrzymanym ma swoją cenę, a tą ceną jest szacunek. Elaine nie żywiła urazy, ale jej granice nie podlegały negocjacjom. Twój dom, twoje zasady.
Jeśli ci się to nie podobało, możesz usiąść na ławce na zewnątrz, niezależnie od pogody. Rok później dynamika rodziny uległa zmianie. Maksim był bardziej obecnym mężem i ojcem. Jana Borisowna nauczyła się mierzyć słowa. I Elejnę? Odkryła prostą, ale potężną prawdę. Czasami trzeba pozwolić ludziom poczuć chłód na zewnątrz, zanim docenią ciepło domu. Historia dnia, w którym teściowa z synem zamarli na chodniku, przeszła do legendy w budynku. Sąsiedzi wciąż się śmiali, kiedy zobaczyli przechodzącą Jana Borisownę, teraz z powściągliwym uśmiechem i szacunkiem, jakiego nigdy wcześniej nie okazywała. Jeśli chodzi o Elenę, jej imię stało się synonimem jednego – autorytetu. Nikt inny nie odważył się kwestionować jej decyzji ani traktować jej z pogardą. Ponieważ smakowała, bez cienia wątpliwości. Wątpliwe, czy była gotowa bronić swojego terytorium bez względu na cenę.